Witam serdecznie. Cieszę się, że wirtualnie jestem z Wami po drugiej stronie ekranu. Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat, co się dzieje na świecie i co się może wydarzyć. Co naprawdę może się wydarzyć, to wie tylko sam Pan Bóg. My możemy się tylko domyślać. Są różne scenariusze. W tej chwili powinniśmy pamiętać jedną zasadniczą rzecz. Wszystko nam służy. Cokolwiek się dzieje w naszym życiu, nawet te najbardziej niemiłe rzeczy, one nam służą w naszej drodze rozwoju duchowego, ponieważ dzięki tym niemiłym rzeczom poznajemy siebie w niemiłych dla nas sytuacjach, widzimy, jak reagujemy, co z nas wychodzi na jaw, co prowokują pewne sytuacje w nas, jak traktujemy innych ludzi, inaczej myślących, inaczej zachowujących się, nawet wrogo do nas nastawionych, którzy nie ukrywają swojej wrogości. To wszystko wywołuje w nas emocje, uczucia, odczucia, myśli negatywne lub pozytywne. I poznajemy siebie na rachunek właśnie tych, którzy z nas jak magnesy wyciągają negatywne lub pozytywne odczucia. To jest prawo. Wszystko nam służy i wszystko jest nam dane. Ludzie pytają, co będzie. Będzie trzecia wojna światowa, czy nie? Czy wybuchnie na Bliskim Wschodzie, czy raczej w Europie Ukraina, Rosja? Czy wojska rosyjskie przejdą przez Polskę w kierunku Niemiec? Czy Niemcy wejdą na teren Polski w kierunku Rosji? Czy wejdą siły NATO? Czy wejdą muzułmanie? To wszystko jest teatr, to są różne scenariusze, które były opracowywane jeszcze pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat temu, a nawet więcej. Nie wszystko musi się tak wydarzyć, jak to jest opisane w Apokalipsie Jana. Nie wszystko musi się tak wydarzyć, jak w Apokalipsie Daniela. Nie wszystko musi się tak wydarzyć, jak sobie ubzdurali to ci, którzy te scenariusze tworzyli i pisali. Niezależne, czy są to istoty satanist- szatańskie, demoniczne, czy istoty ludzkie w ludzkich ciałach, które tym istotom służą na ziemi. Cokolwiek będzie zainscenizowane, Powinno się wydarzyć, ponieważ ci, którzy nie będą w tym widzieli nic złego, a tylko proces rozwoju, utrzymają się przy życiu. Reszta ludzi zostanie wciągnięta w wir wydarzeń, w cyklon, który będzie szalał wokół nich, biorąc strony. Widzimy to w wojnie informacji, które w tej chwili toczą się na całej planecie. Jedni są za, drudzy są przeciw. Jedni są przeciw Putinowi, to on jest ten, który sprowokuje trzecią wojnę. Jedni nie, to Obama. Jedni psioczą na Rothschildów i Rockefellerów i innych ich służalców. I słusznie, co w niczym nie zmieni świata, a tylko my możemy zmienić nasze nastawienie do tych upadłych istot, do tych szaleńców, którzy tworzą te scenariusze na Ziemi. Jak długo będziemy się identyfikować z naszym ziemskim ciałem i będziemy go bronić, tak długo jesteśmy w niewoli naszych własnych myśli. Chrystus poświęcił swoje ziemskie ciało, żeby pokazać nam, że nam nic nie grozi. Jeżeli w ogóle coś mogą zrobić, zło sięga tylko i wyłącznie do materii. Po wyjściu z ciała każdy z nas idzie w tym kierunku, jaki w sobie już otworzył. Nastawiliśmy się na światło, na miłość, na zdrowie, na mądrość, na życzliwość, na miłosierdzie. Takie sfery świadomości będą nas przyciągały. Nie otworzyliśmy w sobie takich częstotliwości, będą przyciągać nas inne istoty, będą przyciągać nas inne światy i inne częstotliwości. Równe do równego, podobne do podobnego. Nic nam nie grozi, jak mówił Chrystus, każdy włos na waszej głowie jest policzony. Czy mamy się troszczyć? Nie, bo troski są niską częstotliwością i szkodzą naszemu duchowemu, a później fizycznemu zdrowiu. Czy mamy się martwić? Nie, nie powinniśmy. Czy mamy się bać? Nie, ponieważ strach nie jest boską cechą. Jesteśmy nosicielami życia, naszym Bogiem jest życie, wszechobecne, wszechmocne i wszechmogące. A my jesteśmy cząsteczkami wszechmocnego, wszechobecnego życia. Życie nie boi się, Bóg nie boi się, Bóg jest i my, jako Jego cząsteczki, jesteśmy. Dlatego mówimy o jestestwie.
Jestestwo w świetle, jestestwo w prawdzie, jestestwo w bezinteresownej miłości, jestestwo w zdrowiu psychicznym i fizycznym. To jest naturalny stan naszej świadomości. W chwili, kiedy zostaniemy wytrąceni jakimiś wydarzeniami z równowagi, z, z harmonii, zaczynamy fałszować w całym systemie. Fałszowanie w tej orkiestrze kosmicznej kończy się zawałem serca. Wiele osób nie wytrzymuje ciśnienia, jakie wywiera na niego ten świat i odchodzi z tego świata. Ale to zależy, w jakim stanie świadomości. I tu każdy z nas może zadać sobie już dziś pytanie pomocnicze. Co ja jeszcze chciałbym osiągnąć w tym tonącym Titaniku, w świecie, w którym żyjemy? Czy chcę jeszcze robić karierę, zostać kimś, kupić coś na własność, mieć coś na własność? Czy też już mam na własność całe stworzenie? Jestem jego częścią, stworzenie jest moim dziedzictwem, które otrzymałem od Boga Ojca. Myślę kosmicznie, działam lokalnie, w ciele lub bez ludzkiego ciała. Jako świadomość możemy żyć bez ciała ludzkiego i możemy wcielać się w inne ciała, niekoniecznie ludzkie. Nie bądźmy niewolnikami szatańskiej szaty genetycznie stworzonej, glinianej, glinianego naczynia, w którym nas zamknięto. Wyjdźmy ponad i poza ten stan świadomości, który jest taki przyziemny. Odwiedzają nas różne istoty z różnych światów, z różnych wymiarów świadomości. Różnica między stanem świadomości tych istot, między nimi jest galaktyczna. Różnica między ziemskim i przyziemnym stanie świadomości, a ich stanem świadomości jest drakońska. Na ten temat napisałem ostatnio książkę, która powinna się ukazać już wkrótce. Mam nadzieję, że w ciągu kilku tygodni. Chodzi nam w tej chwili o to, żeby w każdej sytuacji nie dać się wyprowadzić z równowagi, nie utożsamiać się z naszym ciałem, nie brać stron w konfliktach, bo biorąc stronę A, robię sobie wrogów po stronie B. Biorąc stronę B jako prawdę, czynię nieprawdę z tego, co reprezentuje strona A.
Walka między siłami zła, która będzie się toczyć na naszych oczach, nie jest naszą walką. My nie mamy walczyć o szczęście, pokój i radość, jak uczono nas w dawnych czasach za P R L u, ponieważ ten, który walczy, już nie żyje w pokoju. Nie mamy walczyć o nic, z nikim, ani z niczym. Mamy walczyć tylko jako wojownicy z jedną rzeczą, z naszymi słabościami, naleciałościami ziemskimi. To jest święta wojna, to jest święta inkwizycja. Zwalczać w sobie te programy, które nam nie służą. Wszystko nam służy. I tym pozytywnym zdaniem chciałem zakończyć mój krótki monolog. Do następnego razu. Dziękuję za uwagę.